Zdobądź swój Everest i pokonaj COVID-19. Co to takiego? To wydarzenie, na które zapraszam wszystkich tych, którym brakuje wyzwań sportowych, którym brakuje rywalizacji, którym brakuje tej łączności sportowej. Świat sportowy niestety na skutek panującej epidemii wyłączył się. Odwołano wszystkie największe imprezy światowe do tej pory. Zagrożone są również Igrzyska Olimpijskie. Ja mam dla Was coś takiego, co połączy Was wirtualnie w tym świecie, w którym możemy funkcjonować z zachowaniem wszelkich warunków sanitarnych. A więc zgłaszajcie się do wydarzenia, które odbędzie się 26 kwietnia. Wystartuje punktualnie o godzinie 12. Na czym polega? Polega na tym, aby w tym dniu o godzinie 12 wystartować indywidualnie, co jest bardzo ważne, poza swoim miejscem zamieszkania, na dystansie 8848 metrów, czyli tylu, jaką wysokość ma Mount Everest. W domu pokonać indywidualnie bądź rodzinnie powtórzeń 8848 razy, na przykład przysiadając, robiąc pompki, podskoki, czy też rodzinnie rzucając na przykład piłkę do siebie, albo kozłując, lub robić wspólnie jakieś wyzwanie, biegając, jadąc na rowerze, chodząc, spacerując, czy też jadąc na rolkach. To wszystko połączy nas właśnie 26 kwietnia. Ci wszyscy, którzy zarejestrują się na wydarzeniu, na elektronicznych zapisach, dokonają opłaty startowej, otrzymają w zamian specjalną statuetkę imienną, co podkreślam, desygnowaną z okazji tego wydarzenia, publikowaną na końcu tego filmiku. A więc zgłaszajcie się, podawajcie swój adres korespondencyjny, a po wydarzeniu ta statuetka trafi do Was. Łączcie się, jednoczcie się, grupujcie się na wydarzeniu, nie w świecie tym realnym, bo musimy zachować warunki bezpieczeństwa. A więc zapraszam, 26 kwietnia, godzina 12. Zdobądź swój Everest i pokonaj COVID-19. Zapraszam.